Wiem to już na pewno.
Ja jestem z innej planety.
Trzymaj tempo.
Moi ludzie lecą jak rakiety.
Musiał wrócić, wiecie, o co chodzi? Musiał kurwa wrócić, postawić tą kurwa spółkę do kurwa na nogi. Król musiał wrócić. Musiał wrócić.
Razem ze mną. To ekipa Multiverse. Nagrywamy w każdy dzień. Wstajemy rano z głową do góry, bo pół kraju znana z Hannah Montana. Oni próbują skopiować to coś, ale po prostu im brak Sharingana. Chamy go, mamy. Robią nam foty te telefonami. Powiedz nam, czego nie mamy, jak mamy wytwórnie dolary.
Dzięki, Fliver.
Multiverse All Star, BMW Sports Car. Duży bagaż wspomnień zmieszczę w nim, bo to kopiak. Nie jestem zielony, jak gadamy o pieniążkach. Wszystko kręci się jak viral kebab Małopolska.
Idę za modą, ona wyjść chce za mnie. Los stoi po mojej stronie, popatrz, skarbie. Ciężary gotowe, nie musisz dwa razy mówić. Ogień za tych ludzi, potem z nimi do jacuzzi.
Wiem to już na pewno.
Ja jestem z innej planety.
Skończyć to cały.
Trzymaj tempo.
Moi ludzie lecą jak rakiety.
Razem ze mną.
Ja pierdolę, jest tyle ludzi na procencie. Ja pierdolę.
To ekipa Multiverse. Nagrywamy w każdy dzień. To już na pewno.
Hej, Patryk.
Ja jestem z innej planety.
Hej, Marian.
Trzymaj tempo.
Co robisz?
Czekam na Mariana.
Razem ze mną.
Jestem.
Zapraszaj.
To ekipa Multiverse. Nagrywamy w każdy dzień.
Nie musisz rozumieć prawie jak 6-7.
Dobra.
I do pieca.
Budujemy bazę 24 na 7.
I do pieca.
Ma wszystko na stanie jak 7-Eleven. Nie
Yeah.
6, 7.
wierzy mi też, że to nieważne, licz na siebie.
Yeah.
Zbigniew Król, nie muszę pisać CV. Wygrałem program, mordo mnie też to dziwi. Nie ma już domu, przez to na hali kima. Faza Fatima była i nima.
Zbyszki, przemki, fazy i bazy, platyny, diamenty, wirale, kebaby, przychody, dochody, niestety podatki, to wszystko od ojca dla córki i matki. Hale, biura, drogie samochody, spotkania, zarządy, napoje i lody, kulki, baseny, kina, filmy i tripy. To właśnie jest multiversum ekipy.
Jak on kurwa farbuje włosy, to wie, co się dzieje. Ej, dobra, jebany, ej, no ma pierdolony to Maurę, no miał trzeba mu oddać, nie? No skurwysyn, Maurę, no ma to coś, nie?
Zbyszki, przemki, fazy
To peruka? Ja pierdolę, oszukał ludzi?
i bazy, platyny, diamenty, wirale, kebaby, przychody, dochody, niestety podatki, to wszystko od ojca dla córki i matki.
Bez sensu, nie szanuję go. Cofam wszystko. Myślałem, że przefarbowała włosy.
Hale, biura, drogie samochody, spotkania, zarządy, napoje i lody, kulki, baseny, kina,
Gadasz o dwa nagrania?
Już nie mogę cię zaprosić, kurwa.
filmy i tripy. To właśnie jest multiversum ekipy.
O, mogę.
Ekipa. Ekipa.
Wszystko dobrze u ciebie?
Tak, dawaj.
Zorganizowana grupa influencerska wtargnęła do pensjonatu w Białce Tatrzańskiej. Dotarliśmy do nagrania z miejsca zdarzenia.
Daj streama.
Dobra.
Jetski. Ona chce skakać na jetski. Ona chce skakać na jetski. Dałem jej sporo lekcji. Ona chce skakać na jetski. Ona chce skakać na jetski. Ona chce skakać na jetski. Dałem jej sporo lekcji. Ona nosi S-ki, a ja XL-ki. W mojej VIP sekcji cztery obywatelki.
Ja wypuścili cię?
Manipulacje, oszustwa, przysięgi, charakter, tak jak ciężki.
Elo. No i tu co, napiszę ci coś w ogóle.
Szybkie siano, krótka piłka, tak jak Luis Suarez.
Czekaj.
Trzeba zakopywać pesos, papa Bo wydaje to tak szybko, że mam komorników trzech.
Napiszę ci na Discordzie.
Siła parafialna, okej.
Jedna fura, druga fura, to jest Mercedes-Benz.
Dobra.
Jedna fura, druga fura, to jest Mercedes-Benz. Ona chce skakać na jetski.
Tak,
Ona chce skakać na jetski. Ona chce skakać na jetski. Dałem jej sporo lekcji. Ona chce skakać na jetski.
Co, macie piątkę?
Ja gram duo z Marianem.
Oni chcą grać na kiedy duo, kurwa, z podsłuchy.
Dałem jej sporo lekcji.
Żeby wyjść chociaż do Golda.
Jak ty na Golda nie zasługujesz.
Ja byłem Emeralda, jak gdzieś w srebrze.
Jak ty kurwo byłeś boostowany cały czas, kurwa, bo z jakimś coachem na plecach, kurwa.
75% win ratio, ale to coach to coach, kurwa.
No ale no, ty nic sam kurwa nie możesz osiągnąć.
Malfightem, Malfightem.
Nic sam nie możesz osiągnąć, zawsze kurwa coś na plecach ciągnie albo coachuje. A potem grasz na flexach i <laughs> napierdalasz gówno.
Nie, nie wkurwiaj.
Jedna fura, druga fura, to jest Mercedes-Benz. Ona chce skakać na jetski. Ona chce skakać na jetski. Ona chce skakać na jetski.
Dałem jej sporo lekcji. Ona chce skakać na jetski. Ona chce skakać na jetski.